Do sławy. Co i dzisiaj, widzowie, będziemy otwierać dwa, dwie darmowe nagrody. siedem megaboxów i czterdzieści dwa stardropy. Co widzowie, zaczynamy. Ja, widzowie, szybko zrobię tutaj. Sobie zaczynamy pierwszy mega, megabox i trójeczka słabo. Okej. Okay. Drugi. Kolejna trójka? Co jest? Widzowie, kolejny. I piątka. Świecona dwójka! O, i skin do Broka i będzie emotka. Ajajaj. A. Ale fajny akurat skin do Broka. Widzowie, kolejny i kolejna piątka. I kolejna świecona. Ba, y, skin do Barleya. Złoty Barley, to akurat jest spoko skinek. Co widzowie, chyba zostało... Widzowie, jak dacie lajka i chyba będzie na pewno lepszy drop, to bo słabo dzisiaj dropi czwór, czwórka. No dwie emotki, no nawet git w sumie. I widzowie, to chyba jest jeden z ostatnich. Aj, widzowie. Słabo, widzowie. Siódemka! Świecąca czwórka. I mamy skina do Bulla. Ajajaj. Słabo. Zostały nam jeszcze czterdzieści dwa star dropy. Więc... Przepraszam, że odcinki teraz są tak rzadko. Wczoraj by mógł być odcinek pierwszy, bardzo rzadki, ale no niestety yy, wywaliło nam audio. Co widzowie, drugi, rzadki, rzadki. Będę robił tak. Nie wiem, coś mi się tutaj zepsuło. Co jest? A, widzowie, raczej z tych star dropów nic fajnego nie dropie. Weźmiemy monety sobie. O, epic. Ajaj. Rzadki. A, znowu rzadki, rzadki. Widzę, ten głos roar zaczął mnie denerwować. Widzę, czemu tam... Mityk? No i emotkę do Bulla. Bardzo rzadki. No i czemu tutaj są skrzynki? Rzadki. No i widzę kolejny epic. Ajaj. Widzę, raczej nic nie dropnie. O, kredyt na Franka. Fajnie.
Epicki. O! I skin do baza, fajnie. Kaizu Bas. O, kolejny epic. I emotka to sama, lubię sama. Epic. Epic, co jest? Ale epików daje? Okej. Teraz zapowiadam najbliższe będą słabe. No tak właśnie myślałem. Myślałem. Epic. O, no i dwieście monet widzowie. Rzadki. Ża o, bardzo rzadki. Legendary! I... Widzowie, mamy nowego zadymiarza Henka! Nice! Rzadki. Ba epicki i ten spray, no i ty fajnie. Rzadki. No i widzowie, koniec. Moim zdaniem, no drop nawet oddał, nie lubię funk. Tego, no nie lubię go, ale no, no, no lepsze to niż nic. Ale myślałam, że będzie trochę lepiej. Co widzowie, powbijamy sobie trochę dzisiaj parków. Hmm, tylko na kim tutaj powbijać? Hmm. Okej, widzowie, ja już jestem. Co widzowie, chyba pogramy sobie... Hmm. El Primo, fajnie, fajnie by było go wbić na dwudziestą rangę. Widzowie, weźmy sobie El Majto. Nie wiem w sumie widzowie, jak to się czyta.
For pain and for glory!
Co widzowie, mamy klub. Widzowie, napiszmy tutaj do widzów. Bardzo widzowie, bardzo widzowie przepraszam, bardzo przepraszam cię widzów z Sweet Stars. Co widzowie, niedługo będą live z Brawla, to wtedy właśnie będziecie mogli ze mną pograć. Ja wam oczywiście ogłoszę to na kanale, na klanie ogłoszę. Co? Y, I napisz.
D Z I E F S I N Gierek na li na najbliższym live. Okej. Okay. To jest sekunda. To, to. O. To jest, bardzo przepraszam, jak... No bo trudno mi jest nagrywać te odcinki, bo o piętnastej miałam nagrać, ale musiałam się szykować, bo musiałam zrobić bardzo ważną rzecz. Więc widzowie, na pewno jak będą live'y, to na pewno wam ogłoszę. Bo live'y będą za niedługo, tylko musi mi przyjść bardzo, bardzo ważna rzecz do robienia live'ów. I wtedy normalnie będą już często live'y, jak mi przyjdzie ta rzecz. I wtedy wam powiem jakby jak na przykład robić live'y, bo nie wiem, uznajmy, na przykład, nie wiem, niektórzy mogą nie wiedzieć, jak robić live'y. Lecimy z, z, z gierką. I na przykład uznajmy, ktoś na przykład nagrywa, no i nie wie, jak zrobić live'a na przykład z Brawla, uznajmy. I nie chce używać na przykład... Aha, widzę, zrobiliśmy się we dwójkę. Na przykład nie chcę używać jakiejś aplikacji, to jak zrobić? Co widzowie, lecimy z kolejną rundką. Yy, zaraz ponownie, no kurde, dziewiąte miejsce słabo, ale chociaż nie dziesiąte. Więc Sweet Swag, bardzo cię przepraszam. Ale na pewno spodziewaj się na live'ach gierek z tobą. I co widzowie, lecimy. No i to na pewno mogę, widzowie. Live będzie, myślę, że jakoś yy, na początku na początku roku szkolnego? Nie. Okej, widzowie, dobrze, że to uniknąłem. Bo zapewne bym dednął w głupi sposób, jakby to mnie trafiło. Więc trzeba zaraz zaktualizować nasze emotki. Ponieważ no już mamy dużo ich więcej. Okej, widzowie, detr. Po prostu no załatwiliśmy go. Hop.
Widzowie, od pierwszego września wracam z bardziej regular, z większą regularnością. Bo wiem, że no, teraz było słabo, mówiłem, że będą daily, później nie, nie było daily. Z, no, jak już uznałem, na przykład będą na przykład co trzy dni filmy, to na pewno one będą zmontowane. Widzowie, rzadki, bardzo rzadki. Z czego miałem się spodziewać? Okej, widzowie, hop, tu. Wejdźmy sobie tutaj.
Vámonos!
Tu.
Showtime.
No i na pewno sobie zmienimy tutaj.
Showtime. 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 Showtime.
Będę te emotki musimy sobie zmienić, bo już mamy no już trochę więcej, bo w całym evencie. Nie, jakoś mi tak się nie... O, może to... No okej. No i od razu trochę lepiej będzie się to komponowało. Widzowie, w ogóle ja mam dużo miejsc na swoim głównym koncie. Wiem, że to jest no, słabe konto, tylko tam chyba siedemnaście tysięcy pucharków. Ale można mi wysyłać zaproszenie. Postaram się przyjąć. Mam dużo wolnych miejsc.
Showtime.
Ale widzowie, najlepiej jakbyście po prostu wpisali swój nick w komentarzach, to ja będę dodawał. Bo nie mogą dodawać, k-, yy, jakby uznajmy na przykład jak ktoś już pisał, to zachęcam do napisania jeszcze raz. Najlepiej to z y, tego I D z Supercella. Będzie mi wtedy najłatwiej to zrobić. Dlatego, że jakby, no wiecie, yy, teraz, yy, ja to jeszcze nagrywam, na przykład jak nie wprowadzili tego, że można dodawać znajomych łatwiej. No i wtedy nie, dowa-, nie dodawałem, ale jak na przykład ktoś mi teraz napisze znajomych I D z Supercella, to zapewne od razu dodam, albo po jakimś czasie dodam. Przepraszam, że ostatnio filmy są tak jakby nieregularnie. Zaczynam nowy okres w swoim życiu i się trochę stresuję, stresuję, no i szykuję się do tego nowego okresu. No i dlatego no po prostu jest mniej filmów, ale filmy będą jakby w roku szkolnym będą, będzie większa regularność. To widzowie mogę wam obiecać. Na pewno też no, lepsza jakość filmów. To na pewno.
Co? Tutaj. Wiem, widzowie, często was zawodzę, na przykład nie mówię, że będzie daily, no i nie ma daily.
For pain and for glory!
To moje winy, ale chwila. Nie wiem, widzowie, coś mi się tutaj psuje. Otworzymy sobie ostatniego star dropa, star dropa na dzisiaj i będziemy niestety już kończyć. Nie wiem, kiedy się pojawi następny film. Co widzowie, tutaj Sweet... Ja mam chyba tego... Um, Sweet Stars mam.
Check out my headshot!
No i co, widzowie, zachęcam was do dołączania. Ja będę teraz bardziej aktywny na tym koncie. Nie jestem na tym koncie, tutaj na głównym koncie, ale no... Co? Możecie dołączać. Kurde, tutaj, tutaj yy, za jedyneczkę.
Unleashing ultimate power.
Dostaję... Nie no. Tutaj o. Mm, Sweet Stars. No po prostu za aktywność w klubie dostajesz awans.
Watch out, here I come!
Więc brawo. Gdyby jak ktoś będzie też dużo aktywny, to też będzie dostawał. Tutaj kozak, no trochę mniej gorsza aktywność. I kaktus też, a kaktus już, kaktus już ma. Co widzowie? Grać. Może mnie jakoś to wynagrodzić bardzo, widzowie, przepraszam, jak na przykład tutaj o czymś zapominam, no jakby no dużo na głowie. No nie mam dużo na głowie, ale po prostu no, no nie chodzi, że mam ważne, jakby po prostu przepraszam, że zapominam czasami. No będziemy już kończyć odcinek, widzimy się już za niedługo w kolejnych odcinkach. Cześć!